Witam serdecznie w mojej kuchni, jestem Ewa. Dzisiaj zapraszam na filmik z prostym przepisem na pyszny sernik z nutellą na kruchym spodzie i z kruszonką. Ja wykorzystałam ricottę, ale można ją zastąpić dobrym twarogiem. Zapraszam na filmik. Ser ricotta zostawiamy na całą noc na sitku, aby dobrze ściekła woda. Do miski przesiewamy czterysta dwadzieścia gramów mąki i piętnaście gramów proszku do pieczenia. Wsypujemy sto pięćdziesiąt gramów cukru, sto sześćdziesiąt gramów zimnego masła pokrojonego w kostkę. Jedno jajko i jedno żółtko roztrzypujemy z wanilią i szczyptą soli. Jajka wlewamy do masła z mąką. Mieszamy łyżką. Można użyć także miksera. Potem rękami łączymy składniki i robimy z ciasta duże okruchy. Tak wygląda gotowe ciasto. Odstawiamy je do lodówki. Teraz przygotujemy masę z sera. sześćset gramów sera ricotta lub twarogu wkładamy do miski. Jedno białko z pięćdziesięcioma gramami cukru roztrzepujemy. Następnie wlewamy je do sera. Mieszamy wszystko na gładką, puszystą masę. trzysta gramów nutelli podgrzewamy na parze lub w mikrofalówce. Ciasto wyciągamy z lodówki i dzielimy na dwie połowy. Połowę okruchów wsypujemy na dno foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Foremka lub tortownica o średnicy dwadzieścia sześć centymetrów. Okruchy przyciskamy, tak aby nie było dziur. Na ciasto wylewamy płynną nutellę. Smarujemy ją równo po cieście, zostawiając około jednego centymetra od brzegów. Następnie na górę nakładamy równo ser. Używamy kieszeni ciastkarskiej lub łyżki. Na górę wysypujemy resztę okruchów.
Ciasto pieczymy w temperaturze sto siedemdziesiąt pięć stopni przez około trzydzieści pięć minut. Upieczone ciasto powinno być dobrze zarumienione. Kiedy jest zimne, wyciągamy je z foremki. Pozdrawiam wszystkich moich drogich widzów, a dzisiaj szczególnie Dorotę Miązek z Niemiec, Violettę Litwiniuk z Krakowa i Barbarę Bartynę z Nowego Jorku. Ciao, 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 ciao. Cieszę się bardzo, że mnie oglądacie, jest Was coraz więcej. Dziękuję i przesyłam wszystkim piękne czerwone serduszka. Teraz pokroimy ciasto, zobaczymy, jak wygląda w środku nasz sernik z nutellą. Kroi się bardzo dobrze. Widać ser, widać nutellę. Ciasto się nie kruszy, jest lekko chrupiące. Polecam serdecznie ten przepis na pyszny sernik z ricottą i nutellą. Jeżeli podobał Ci się ten przepis, zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału i do pozostawiania lajków i komentarzy. Zapraszam na następne przepisy. Ciao, ciao!